Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kórniku, placówce naukowej powstałej w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe: nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich wykładów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. Dzisiejszy wykład wygłosi pan profesor Adam Boratyński z Zakładu Biogeografii i Systematyki. Z wykładu dowiemy się między innymi, jakie gatunki jałowców występują w basenie Morza Śródziemnego i jak przebiegała ewolucja tego rodzaju.
Morze Śródziemne w obecnej formie jest stosunkowo młode. Wykształciło się ostatecznie pod koniec miocenu, to jest przed około pięciu milionami lat. Wędrówka płyty tektonicznej Afryki na północ ograniczyła Morze Tetydy oddzielające ją od Europy i Azji i przekształciła go w akwen o bardzo ograniczonym połączeniu z Oceanem Atlantyckim. Zmianom geologicznym towarzyszyły silne ruchy tektoniczne, których wynikiem są pasma górskie Europy, zachodniej Azji i północnej Afryki. Jednocześnie wykształcił się klimat śródziemnomorski o suchym i gorącym lecie oraz wilgotnej i łagodnej zimie. Jałowce wyodrębniły się na obszarach suchych i ciepłych półkuli północnej w paleogenie, to jest przed około pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu milionami lat. Dalsza dywergencja w obrębie rodzaju w eocenie dała początek trzem głównym kladom rozpoznawanym obecnie jako sekcje. Ewolucja jałowców polegała między innymi na ich przystosowywaniu się do klimatu gorącego, ale suchego, co spowodowało, że ich szczątki fosylne są wyjątkowo rzadko spotykane. Systematyka rodzaju obejmuje trzy sekcje. Sekcja Juniperus, liście igiełkowate i należy tu około dwadzieścia taksonów, gatunków, podgatunków i lub odmian na półkuli północnej. Sekcja Sabina, liście dorosłych okazów łuskowate, tylko młodociane liście igiełkowate, około osiemdziesiąt taksonów, głównie na półkuli północnej. Sekcja Cariocedrus, liście igiełkowate, szyszkojagody o średnicy około dwóch centymetrów, tylko jeden gatunek we wschodnim Śródziemnomorzu. Sekcja Juniperus, Obejmuje takie gatunki jak Juniperus communis subspecies communis, subspecies hemisphaerica, subspecies alpina, Juniperus oxycedrus, Juniperus deltoides, Juniperus cedrus, Juniperus navicularis, Juniperus brevifolia i Juniperus macrocarpa. Do sekcji Juniperus należą w większości krzewy lub co najwyżej nieduże drzewa. Tym niemniej niektóre okazy osiągają dość znaczne rozmiary. Przykładem może być występujący w Polsce Juniperus communis. Jeden z największych okazów tego gatunku rósł w Neplach nad Bugiem, został wywrócony przez wiatr w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, ale jego pień, sprowadzony do Instytutu Dendrologii, po dziś dzień stanowi ciekawostkę Arboretum Kórnickiego. Podobnie znaczne rozmiary mogą osiągać drzewa Juniperus oxycedrus i Juniperus macrocarpa w Śródziemnomorzu. Sekcja Sabina. Cechy charakterystyczne to łuskowate liście, kuliste szyszkojagody z kilkoma niezrośniętymi nasionami. Należą tu takie gatunki jak Juniperus sabina, Juniperus phoenicia, Juniperus turbinata, Juniperus canariensis, Juniperus thurifera subspecies thurifera, subspecies africana, subspecies eurasica, subspecies gallica oraz Juniperus oxycedrus i Juniperus foetidissima. Do sekcji Sabina należą krzewy, niskie i rozpostarte jak Juniperus sabina, ale też drzewa, niekiedy osiągające znaczne rozmiary i wiek. W Śródziemnomorzu występują dwa gatunki, których największe okazy osiągają wiek ponad tysiąc lat i monumentalne rozmiary. We wschodniej części regionu to przede wszystkim Juniperus foetidissima. Drzewa tego gatunku osiągają wysokości rzędu dwudziestu metrów i pierśnicę nawet trzech metrów, a ich wiek szacowany bywa na tysiąc pięćset do dwa tysiące lat. W zachodniej części regionu największe rozmiary osiągają drzewa Juniperus thurifera, zwłaszcza w górach Atlasu w północnej Afryce, ale także na Półwyspie Iberyjskim. Sekcja Cariocedrus. Cechy charakterystyczne sekcji to igiełkowate liście dosyć szerokie i kłujące oraz duże szyszkojagody o średnicy około dwóch do trzech centymetrów z trzema nasionami zrośniętymi okrywami, które tworzą pestkę. Rozpoznanie rozmieszczenia stanowisk Juniperus drupacea oraz nieciągłość jego reliktowego zasięgu z dużą dysjunkcją, prawdopodobnie powstałą w geologicznie odległym czasie, skłonił do podjęcia badań nad jego genetycznym, biochemicznym i morfologicznym zróżnicowaniem. Wykazano istnienie różnic pomiędzy populacjami europejskimi i azjatyckimi oraz dalsze zróżnicowanie tych drugich zarówno na poziomie genetycznym, morfologicznym, jak i biochemicznym. Przyjmuje się, że gatunki roślin, przynajmniej w okresie plejstocenu, wykazują znaczny konserwatyzm, jeśli chodzi o warunki środowiskowe, w jakich rosną w granicach zasięgów naturalnych. Pozwala to stosować modelowanie potencjalnych nisz ekologicznych na podstawie współczesnych warunków panujących na obszarach ich występowania. Na tej podstawie, korzystając z danych klimatycznych bazy WorldClim dla około pięciuset stanowisk Juniperus drupacea w granicach jego naturalnego zasięgu, wykonana została z zastosowaniem pakietu Maxent analiza jego potencjalnych nisz ekologicznych w przeszłości, począwszy od interglacjału eemskiego. Wykazano, że potencjalne warunki klimatyczne korzystne dla Juniperus drupacea w interglacjale eemskim, a także w okresie optimum klimatycznego Holocenu, zajmowały ograniczony obszar, natomiast największy obszar w okresie maksimum ostatniego zlodowacenia. Współczesny zasięg Juniperus drupacea jest dysjunktywny, a populacje pochodzące z poszczególnych ośrodków geograficznych różnią się między sobą na poziomie genetycznym, biochemicznym i morfologicznym. Grupy populacji pochodzących z Peloponezu, Anatolii i Libanu mają inne uwarunkowania klimatyczne współczesnych potencjalnych nisz ekologicznych. Wymienione dane sugerują odrębność ekologiczną, a także odrębność reakcji gatunków w wymienionych ośrodkach występowania na zmiany klimatyczne. Odrębność jest widoczna w osobnym modelowaniu na podstawie danych pochodzących z trzech ośrodków. Juniperus drupacea jako obiekt badań w Instytucie Dendrologii być może ciąg dalszy nastąpi. Na wyspach drzewa jałowców mogą mieć fantastyczne formy, jak na przykład Juniperus canariensis na El Hierro w archipelagu Wysp Kanaryjskich.